Hurra, jesteśmy w kinie! Zatrzymajcie się, stać! Pokażcie mi swoje bilety.
Hmm.
Y, tak, tak, oczywiście, Jack, y, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please.
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy, muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko, no to mi się podoba. U mnie złoty środek, no nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów. Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszny. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują.
Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego. Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. Mmm, w końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary! Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inny. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz. Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Mm. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w dwie sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci. Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie.
A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary.
Oh no!
Co to? Kaktusy? Są kłujące.
Oh
Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku. Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać.
Come on!
Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea. Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem.
Hey!
Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary! Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli! Chelsea, spójrz na to! Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem.
Oh no!
Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow!
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ochyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej.
Okay.
Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie, to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować.
Oh.
Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli! Ukłułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pensety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła.
Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci trochę... Gabinet jest na końcu korytarza. Powodzenia. Wow. No nieczęsto widuje się taką laskę u nas w szpitalu. Wyglądam przy niej jak sierota. Dziękuję za miłe słowa. Przesyłam wszystkim buziaczka. Zakochałem się. Oszaleć można. Ej, a wy dokąd? Siadajcie i czekajcie, aż was zawołają. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść, zaraz zaczynamy. Ojej. Przepraszam, jestem dziś troszkę niezdarny. To moja szansa. W porządku, Lila i Lola. Nadszedł wasz czas. Dość siedzenia w tych piłeczkach. Zaczerpnijcie świeżego powietrza. Chodź tu, mój słodziutki. No i jak się czujesz? Co za piękność. Myślę, że ja też wyglądam całkiem nieźle. Co to ma być? Chomiki? Jak ci nie wstyd? Wynoś się z mojego szpitala. Masz dziecko? W takim razie proszę przejść do przodu śmiało. Dziękuję. Dzień dobry. Ojej. Nie zwracaj uwagi. Dopiero się napił. Napił się? Mam pewne podejrzenia. Co to ma być? Masz tupet przychodząc z rybą. Wynocha z kliniki. Ile można? O nie! Auć! Jak się czujesz? Wszystko w porządku? To przez to głupie akwarium. Jak ja kocham moją myszkę. A ja swojego żółwia. Dziewczyny, pamiętajcie, że zwierzęta nie mają wstępu do kliniki. Więc nawet twój słodki żółw będzie musiał tu zostać. Mam tu nawet dla niego specjalne akwarium. Proszę, posiedź sobie tutaj. Zapraszam. Moja słodka myszko Jerry, też będę musiała cię zostawić. Chociaż kim oni są, żeby mi mówić, co mam robić? Chcę mieć mojego pupila cały czas przy sobie. Jerry, nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli schowam cię pod czapką, prawda? Zrobię nawet podwójne dno, żebyś czuł się dobrze. Właśnie tak. A drzwi do twojego domku będą w kształcie czerwonego serduszka. Chodź do środka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Idę do dentysty. Chwileczkę, co masz pod czapką? Nic. No okej, wchodź.
Dzień dobry. Dzień dobry, usiądź na fotel i powiedz mi, co ci dolega. Boli mnie ząb. Nie mogę się nawet porządnie ruszyć. Zazwyczaj tego rodzaju problemy nie są związane z zębami. Rozumiem, dlaczego nie możesz się ruszyć. Czy coś jest dla ciebie niezrozumiałe? Zwierzęta nie mają tu wstępu. Wynoś się! Czekaj, co trzymasz w rękach? Wygląda jak królik. Jest oczywiście bardzo słodki, ale nie można wprowadzać zwierząt do naszej przychodni. Jak to nie można? To co mam zrobić z kotkiem? Muszę gdzieś schować plecak.
Goodbye.
Myśl, Eni, myśl. Wiem. Ukryję go na brzuchu pod bluzą. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, że nie jestem w ciąży. Chwileczkę.
Oh.
Ojej, niedługo będziesz miała dziecko. Proszę, przejdź. Jeszcze chwileczkę.
What?
Chyba to był zdrowy ząb. Proszę, siadaj. Jesteś w ciąży, nie martw się, wszystko będzie w porządku. Udało się! Puszku, możesz wyjść, jesteś bezpieczny. Nikt nie może nas rozdzielić. Ale dobrze, że wzięłam cię ze sobą. Chwileczkę, przygotuję narzędzia.
What?
Czy ty też to słyszałaś? Co słyszałam? Ciszej, Puszku. Nie, nic nie słyszałam. Puszku, gdzie ty jesteś? Aha, więc nie przywidziało mi się. Jak mogłaś? Myślałem, że jesteś w ciąży, a ty po prostu bezczelnie mnie okłamałaś. Spadaj mi stąd! Nie spodziewałem się, że będę tu przeszukiwany. Trzeba po prostu zachowywać się pewnie. Chwileczkę. Grasz w koszykówkę? Ja też poświęciłam temu całe życie. Mam tu nawet medal. Pokaż mi piłkę. E, nie mogę. Dlaczego? Kurczę, wpadłem. Mam tylko jedno wyjście. Wiać! Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? To nie boisko do koszykówki. Proszę siadać. Już wiem! Rozpoznałem cię. Widziałem cię w telewizji. Mogę prosić o autograf? E, autograf? Z chęcią. Gotowe. Proszę. Dziękuję.
Very much.
Stać! Doktorze, on coś ukrywa. Nie chcę wypuścić piłki z rąk. Oddaj mi ją. Dowiem się, co tam jest.
Co tu się dzieje? Nic ci nie dam. Aha! Ojej, e, wiecie co? Chyba powinienem już iść. Dziękuję, do widzenia. Co za bezczelny typ, a ja jeszcze poprosiłem go o autograf. Chyba nie wpuszczają tu ze zwierzętami. Ale nie mogę zostawić mojego króliczka. Podczas gdy pielęgniarka jest zajęta robieniem zdjęć, myślę, że dyskretnie wezmę sobie biały fartuch. Nie powinni czepiać się swoich pracowników. Ukryję królika w tej apteczce. Genialny plan. No hej, co ty tu robisz? Ten telefon. E, przepraszam, poniosło mnie. Wielkie mi rzeczy. I tak nie ma pacjentów. Udało mi się. Najważniejsze, że przemyciłam ze sobą królika. To moje małe zwycięstwo. Przepraszam, czy możemy już zacząć? Witam, Nancy. Znowu nawijasz przez telefon? Ja tylko na sekundę. To dziwne. Lekarz przecież jest już na miejscu. Co tu się dzieje? Dlaczego w moim gabinecie jest jakiś królik? Wyjdziesz sama, czy mam cię wyrzucić? Wychodzę, do widzenia. Co to było? Chwileczkę. Następny. To ja. Życzcie mi szczęścia. Otwórz książkę. Muszę sprawdzić, co jest w środku. To tylko książka. Tak właśnie myślałam. Chomik jest naprawdę uroczy, ale nie można wnosić zwierząt do szpitala. Schowam go do klatki, a ty pójdziesz do lekarza. Zabierzesz go, jak będziesz wychodzić. Proszę. Jak to nie można wnosić zwierząt? Co zrobię z karaluchem Michaelem? Zakaz pewnie dotyczy też owadów. Chyba mam plan. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest niezauważona kradzież słoika z witaminami. Nie bez powodu cały czas oglądam filmy o ninja. Zwinne ruchy to moja specjalność. Mamy to. Teraz możemy włożyć Michaela do tego słoika. Z witaminami na pewno mnie przepuszczą. Wskakuj. Gotowe. No właśnie tak powiedziałam. Chwilka. Co jest w słoiku? Witaminy? No dobrze, możesz wchodzić. Latająca rękawiczka! Dzień dobry. Proszę siadać.
Michael, żyjesz tam? Jesteśmy na miejscu. Mogę cię wypuścić na kilka sekund. Nie martw się, to nie potrwa długo. Zrobię sobie zęby, a potem wrócimy do domu. No gdzie to jest? Czego szukasz, doktorze? Witamin. A, przecież masz je ze sobą. Daj mi je, proszę. Na pewno? Może nie potrzeba. To dziwne, a gdzie witaminy? Czemu słoik jest pusty? Co to ma być? Karaluch? Jak mogłaś go tu przyprowadzić? Wstydź się! Spadaj mi stąd! Dobrze, tylko oddaj mi Michaela, to mój przyjaciel. Cześć wszystkim! Wow! To dopiero lody. Ja też chcę takie. Kto to jest?
Wow.
No hej, witaj piękna, jak leci? Jaki przystojniak. Zamurowało cię? Dobra, myślę, że to doskonały pretekst do zjedzenia lodów. Wstydź się, to moje! Ojej, wszystkie lody dla mnie. Ekstra! Jak mogłeś podkradać moje jedzenie? Jakie to jest pyszne! Kto to zrobił? Dlaczego jesteście takimi złodziejami? Dam wam nauczkę. Tylko spróbujcie jeszcze coś ukraść.
Hmm.
Proponuję, żebyśmy szybko sprawdzili, co jest w środku. Zgadzam się. To wszystko? Jedno ciastko dla naszej trójki?
Um, uh,
Jakoś mało, nie? Co robimy?
Okay.
Chyba wiem. Nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Kurczę, nawet nie spróbuję. Masz pecha. Chyba że zrobię to szybko. Nie, nie. Nie dotykaj naszego ciastka. Teraz ja wyciągam kartę. Hurra, mogę je ugryźć. No to oznacza, że ja będę musiała je polizać. A tak chciałam je zjeść. Tylko ja mam szczęście. Chociaż mam pewien pomysł. Samantha, może ja zacznę? Śmiało, i tak nie możesz go zjeść. Może nie mogę go zjeść, ale mogę wylizać najlepszą jego część, biały krem. Co? Nawet nie zostawiłaś go dla mnie? Nie martw się, specjalnie dla ciebie przygotowałam trochę śliny. Proszę bardzo, smacznego. Możesz już jeść.
P U.
To straszne, to takie obrzydliwe. Fuj, czuję się, jakby pies polizał mnie po buzi. Ej, a co to ma wspólnego ze mną? To jest ohydne. Czas sprawdzić, co tam jest. Mogę ja? Zobaczmy, co tam jest. O nie, to chyba kaktus. Może będzie czekoladowy. Trzeba to sprawdzić.
Nie, to boli. Jest prawdziwy. To straszne, to igły. Wiem, jak mogę ci pomóc. Tak się składa, że mam przy sobie kilka plastrów. To jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Dzięki, Jack, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Tylko nie to. Hurra, wygrałam! Nie dotknę go. Ojej, a ja będę musiał go polizać. A ja muszę go ugryźć, to okropne. Tak, zwłaszcza, że zaczynasz. Ja? Dlaczego ja? Ty jesteś pierwszy. Nie, ty. Jak dzieci. To jest twoje, nie, twoje. Stop! Mam tego dosyć. Dlaczego nie załatwicie sprawy w prostszy sposób? Zagrajcie. Dobry pomysł, gramy. Chyba wygrałam. No więc, Jack, będziesz pierwszym, który poliże to paskudztwo. Przynajmniej tak jest sprawiedliwie. To naprawdę boli, aj! Ojej, biedny Jack. Dajcie spokój, to był żart. Język nie jest prawdziwy. Głupi żart. A teraz musisz polizać kaktusa na serio. No dobrze, spróbuję. Chociaż po co ryzykować? Mam pomysł, jak sprawić, by kaktus był zupełnie nieszkodliwy. Dzięki temu nie będzie kłuć. Ej, ostrożniej! Wszystko leci prosto na nas. Jestem cała pokryta igłami. Nie narzekajcie, przynajmniej teraz mogę w spokoju polizać kaktusa. A Amber może go ugryźć. Dobra, daj mi go spróbuję. Nie biorę w tym udziału, ale wciąż jestem cała w igłach. Fuj, nawet ogolony kaktus smakuje obrzydliwie. Jest ohydny. Dlaczego znowu ja? Co to ma wspólnego ze mną? Ojej, przepraszam. To wszystko jej wina. Co to za zapach? Wydaje mi się, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Musimy się dowiedzieć, co tam jest.
You.
O, tego właśnie się bałem. To ryba. Fu, ohyda. I to paskudna ryba. Dobra, losujemy karty.
Oh no!
Będę musiał ją polizać. Hurra, ja nic nie muszę robić, jestem szczęściarą. Co to było? Nieważne.
Okay.
Czyli ja muszę ją ugryźć. Nie, nie zgadzam się. Tak, tak. To trudniejsze niż myślałem. Boję się. Ale muszę. Mogę to zrobić. Jeszcze tylko minutka.
P U.
No nie będziemy tyle czekać, pomogę ci. No ale zabawne. Łohyda. Jak mogłaś? Odegram się. Proszę, jedz swoją rybę. Gryź. Co zrobiłeś? Nie byłam na to gotowa. Będę chora. Fu, jak to śmierdzi. Ale to nie wszystko. Masz jeszcze całe pół ryby. Odczepcie się ode mnie. A, to bolało. Dlaczego to zrobiłaś? Otwórzmy razem. Dobra. Jaki ogromny tort. Chcę go zjeść. Jeszcze nie teraz. Najpierw karty. Już czekają, bierzcie. Super. Mogę polizać to wszystko. Hurra, ja będę go jeść. Kurczę, ja nic nie będę robić. Chociaż czemu miałabym cierpieć? Ja też mogę spróbować ciasta. O, jest pyszne. Mogłabym jeść ten tort do ostatniego okruszka. Trzymaj się od niego z daleka. To nie jest twoje ciasto. Chciwusy, moglibyście się podzielić. Dla nas samych nie wystarczy. Mógłbyś się zatrzymać? Właściwie to też jest moje ciasto. Jakie to pyszne. Dosyć! Trzeba się dzielić.
What?
Co ty? O, mam jeszcze trochę ciasta na nosie. Super. Miałeś rację, tort jest niesamowity. Samantha, może podzielisz się z nami? Jeszcze czego? To moje ciasto, zrozumiano? Tak? No to smacznego. Co ty zrobiłeś? Dopadnę cię. Pożałujesz tego. Niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, nie trafiłaś. Przesadziłaś. Myślę, że dobrze na tobie wygląda. Ciekawe, co jest w środku? Ups, to chyba niezbyt dobrze smakuje. To okropne. Ochyda. Straszne. O nie, a ja go muszę zjeść. Hurra, ale fart. A co ze mną? Dobra, polizanie tego sera nie będzie takie trudne, jeśli zacisnę nos.
To naprawdę nie jest takie straszne. Co się stanie, jeśli zdejmiemy spinacz? Sprawdźmy. Fu, to jest obrzydliwe. Oddaj mi moją ochronę. Jack, teraz ty. O nie, nie mogę tego zjeść. To obrzydliwe. Ale będziesz musiał. Dlaczego to właśnie ja mam pecha?
Oh no! Gross!
To jest takie paskudne. Nareszcie świeże powietrze. Zgadzam się. Za wcześnie się cieszycie, nie czuję się najlepiej. O nie, znów ten smród. Pomóżcie mi! Przewracam się, ratujcie mnie! Ups, to nie moja wina. Przyjrzyjmy się razem. Fajnie, huba buba. Tak, pozostaje tylko wyciągnąć karty. Co ja mam? Kurczę, nie będę mógł nawet polizać.
Okay.
A ja będę żuła gumę, ale ekstra. Będę lizać? Gumę przecież trzeba żuć.
Uh, um.
Łap, zaczynasz. Dobra, mam nadzieję, że smakuje naprawdę dobrze. No to spróbujmy.
Bingo!
Myślę, że najlepiej poczuję jej smak, jak poliżę ją po całej długości. Zepsujesz mi gumę. Może wystarczy. Daj mi to. No i proszę, jest cała w ślinie. Przynajmniej była dobra. Nie, nie będę tego żuła. To jest obrzydliwe. Ej, a co ja mam z tym wspólnego? Fu, co za ohyda.